Szanowni, witam Was serdecznie. Chciałbym dzisiaj poruszyć temat na gorąco, można powiedzieć, yy, dlatego że kwestia dotknęła mnie w sumie dwa trzy dni temu. Yy, I uważam, że ten temat dotyczy nie tylko mnie. Yy, Chciałbym o tym powiedzieć krótko. Ja zawsze chciałbym mówić krótko, ale niestety nie zawsze mi to wychodzi, ponieważ no, temat jest kilkuwątkowy, wielowątkowy, ale postaram się go naprawdę skompresować w rozsądny, zapakować w rozsądny czas. O co chodzi? Chodzi o to, że yy, na Facebooku jest odpowiednia limitowana ilość znajomych. pięć tysięcy. Na jednym profilu osiągnąłem pięć tysięcy, na, założyłem za granicą drugi profil dla, dla kontaktów zagranicznych. On, on dosyć szybko też tam naz-, nazbierało się pięć tysięcy znajomych. Mam też fanpage. Ja nie lubię bardzo używać słowa fanpage, dlatego będę używał słowa no, profil autorski. I tam mam na dzień dzisiejszy chyba osiem tysięcy znajomych. Ja za to wszystko Wam bardzo dziękuję, ponieważ to jest dla mnie niewątpliwie jakieś tam wsparcie, czy w komentarzach, czy w lajkowaniu, czy w udostępnianiu, ale nie o tym chciałem mówić. Z natury jestem taki, do brzegu oczywiście tutaj na, zmierzam, z natury jestem taki, że każdemu chcę pomóc. Czy, czy tak, czy w taki sposób, czy siaki, czy inny, staram się każdemu pomóc, ale kwestia dotyczy właśnie internetu. Jak to wygląda? Na przykład, akurat wezmę sobie za przykład panią na przykład Zosię. Pani Zosia ma dwieście znajomych. Ja mam, razem sumując, osiemnaście tysięcy znajomych. I teraz pani Zosia otrzymuje dziennie trzy wiadomości. Ja dziennie otrzymuję, liczmy, no, kilkadziesiąt wiadomości, sześćdziesiąt, sto, zależy. I teraz, co się stało? Stało się to, że jakiś czas temu, od, w sumie to już od, od dawna, ale ostatnio takie, takie dosyć było mocne uderzenie, że otrzymałem wiadomość prywatną od pewnego portalu katolickiego, który zrobił kopiuj wklej wiadomość, którą oni otrzymali od jakiejś tam, od pani Zosi, yy, treści. Słuchajcie, yy, ten Paweł Cwynar to jest oszust, yy, on kłamie, on i tak dalej, i tak dalej. Nie będę tu przytaczał tych, tych, tych wszystkich tam słów, które, które ta pani tam nawypisywała na mnie, ale ogólnie jest to paszkwil.
Paszkwil wysmażony jak ta lala, na, na surowo, obsmarowała mnie z góry do dołu, ale nie podała żadnego konkretu. I ja z takimi paszkwilami spotkałem się nie pierwszy raz. One wszystkie są takie, takie typu szkalo, szkalujące mnie, ale nie ma konkretu, czyli nie, nie odnoszą się one do jakiegoś tam punktu, zdarzenia czy czegoś. No i zastanowiło mnie to, o co w ogóle chodzi, no bo ten portal chciał to jakby ze mną wyjaśnić, o co chodzi. No ja też zastanowiłem się, o co chodzi. Sprawdziłem panią Zosię, wszedłem w nasze wiadomości i okazało się, że pani Zosia coś tam ode mnie chciała. Napisała chyba do mnie dwukrotnie. No i ja na tą wiadomość jej nie odpowiedziałem. I tam było, do tego portalu, do którego ona napisała, tam było coś takiego typu, że ja gwiazdorze, że, że jakiś tam robi z siebie nie wiadomo kogo, ale i tam posunęła się nieco dalej, napisała, że jestem oszustem, kłamcą i tak dalej, i tak dalej. Także już mocniej trochę uderzyła. I zastanowiłem się, co ja tej kobiecie zrobiłem. Ja jej prywatnie nawet nie znam. Znamy się z internetu tam jakiś czas. Ona usunęła oczywiście mnie ze znajomych, po czym y, zabrała się za sumienne szkalowanie mnie y, wszemi wobec. To nie było pierwsze zdarzenie. To nie było pierwsze zdarzenie, bo ja już z takim czymś spotkałem się wcześniej, akurat nie, nie chciało mi się jakoś, nie miałem czasu nagrywać o tym filmików, ale że z racji tego, że postanowiłem je nagrywać, dla ułatwienia sobie, można powiedzieć, życia, dlatego o tym wspomnę, bo to jest kwestia ważna. Kochani, posłuchajcie. Jeżeli ktoś ma więcej znajomych, typu pięć, dziesięć, piętnaście, sto tysięcy, nie jest w stanie, tak jak ja, nie jestem w stanie fizycznym na te wiadomości odpowiedzieć. Dlaczego? Dlatego, że one są zasypywane spamem. Zasypywane. Ja tych wiadomości kompletnie widzę takie od tej kobiety, tych wiadomości po prostu nie widziałem. Ja nie jestem w stanie tych wiadomości zobaczyć, choćbym chciał, nie jestem w stanie, no być może mógłbym na nie odpisać, jakbym siedział, nic innego nie robił, tylko odpisywał, ponieważ yy, weźcie pod uwagę to, że jeżeli ja, ja czy wy komuś odpiszecie, mając tylu znajomych, to ta osoba również wam yy, odeśle rewiadomość. Także wiecie, no i ta, ta zaczyna się tutaj dialog, rozmowa, ktoś akurat ma czas, usiądzie sobie w fotelu i zacznie do was korespondować, wy odpisujecie i no i zaczyna się taki kołowrót. Ja walczyłem ze spamem nieraz. Ja udostępniałem nieraz wiadomości typu, żeby, żeby nie wysyłać tego spamu, jakieś tam, wiecie, no różne takie nieistotne rzeczy. Ja, ja staram się naprawdę tych ludzi zrozumieć, te osoby zrozumieć, które wysyłają kotki, pieski i tak dalej. Staram się to zrozumieć, bo sobie myślę, no ktoś chce jakiś tam serdeczny gest wysłać. No, ten ktoś nie ma takiej wyobraźni, że pomyślę, że ktoś ma dużo znajomych i otrzymuje duże wiadomości. Takie wiadomości, jak typu tam jakiś kwiatek, no są dla kogoś po prostu przeszkodą, są w pewien sposób szkodliwe, ponieważ ta osoba ma mniej znajomych, ona tego nie jest w stanie zrozumieć. I, ale ja jestem to w stanie zrozumieć. Dlatego nie podchodzę jakoś do tego wrogo. Czasami udostępniam takie treści typu, żeby, żeby nie wysyłać tego jednak.
I myślę sobie, że to jest walka z wiatrakami. Być może kiedyś kultura jakiejś tam świadomości, czy świadomość na tyle się rozwinie, że, że, że więcej osób będzie rozumiało, że to tak naprawdę szkodzi. Ale do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że jeżeli ktoś nie ma takiej świadomości i myśli sobie, że ja takie wiadomości po prostu nie interesują mnie, nie chcę tutaj brzydkich słów używać, to jest przykre. I kiedy taka osoba usuwa mnie ze znajomych, a później obiera sobie za cel, żeby na przykład niszczyć mnie, czy, czy szkalować, czy oczerniać, czy plugawić moje nazwisko, imię, to jest już naprawdę przykre, bo staram się żyć, staram się, co nie jest proste, staram się żyć przyzwoicie. To jakąś kosztuje, to kosztuje, że, że naprawdę no, trzeba na siebie uważać. No nie będę tego wszystkiego wymienił, co jest z tym związane. No na ogół to są rzeczy oczywiste. No, chodzę do tego kościoła, modlę się, chodzę do spowiedzi, no, no, czytam Słowo Boże, żeby jednak Pan Bóg mnie w tym pionie pomagał stać. No a tutaj ktoś wypisze do jakiegoś naprawdę dosyć takiego znanego portalu, że ja jestem kłamcą, że jestem oszustem, że jestem pozerem i taka pani sobie z tego nic nie robi. Ja nie wiem, gdzie ona jeszcze to porozsyłała. I to naprawdę nie było pierwszy raz. To jest jedna kwestia. Druga kwestia jest taka, że ktoś do mnie pisze, że miał na... To często dostaję takie, takie, takie wiadomości. Czy lubię zupę na przykład pomidorową? No dzisiaj na, na obiad miałem pomidorówkę, czy miałem pomidorówkę. A jak ja lubię kwiaty? No bo ona posadziła na oknie kwiatka takiego i jest zwięt i jaki mam na to sposób. A czy ja lubię koty, bo ma kota do oddania. Tych wiadomości jest naprawdę mnóstwo. Ja naprawdę staram się podchodzić do tego ze zrozumieniem. Ale niestety wśród tych wiadomości są wiadomości naprawdę bardzo, bardzo ważne. Już nie mówię, że ważne, ale bardzo ważne. Gdzie ktoś na przykład stoi na krawędzi życia i śmierci, po prostu chce podjąć decyzję, żeby, żeby popełnić samobójstwo. Gdzieś o mnie usłyszał, gdzieś zobaczył na YouTubie jakiś mój filmik. Ja naprawdę, proszę Was, nie myślcie w ten sposób, że ja jestem jakimś yy, yy, polskim Kaszpirowskim i staram się tutaj leczyć gdzieś przez internet czy coś. Kompletnie nie. Ci, którzy mnie prywatnie znają, ci, którzy byli na moich spotkaniach, na moich świadectwach, wiedzą, że ja nie, nie wychodzę poza próg yy, świadectwa. Ja koncentruję się na, na tym, co ja przeżyłem, na swoich doświadczeniach. I mimo że z teologii jestem jako tako rozgarnięty, jakoś tam może na poziomie katechizmowym, ale ja tego progu nauczania nie przekraczam. Nie przekraczam, bo po prostu są od tego wiele lepsi fachowcy ode mnie. I ja nie robię żadnego nauczania w internecie, jakieś tam odpowiadam na te wiadomości, których jest naprawdę dużo, typu, że ja tam jakieś porady daję w tematach, których ja nie znam. Ja zawsze oddelegowuję do fachowców, bo mamy znakomitych fachowców.
Ale czasami jest tak, że kwestia tematycznie jest związana ze mną, że temat jest mi bliski, na temat, na przykład tematy jakiegoś więziennictwa, tematy, że ktoś tam pisze, czy mogę synowi paczkę wysłać, a ile mam zapłacić za adwokata i tak dalej, i tak dalej. To są tematy, na które ja jako takie pojęcie mam i tym osobom staram się odpowiedzieć. Ale jeśli te wiadomości są zasypane właśnie tekstami typu, że ja miałem na zupę, zupę ogórkową na obiad i, i przypaliła się i tak dalej. Słuchajcie, są osoby na przykład chore. Są osoby chore. Ja to rozumiem. Ja mam osoby wśród znajomych, które są y, ludźmi chorymi. Chodzi mi tutaj o jakieś choroby umysłowe. I oni piszą do mnie różne takie typu wiadomości, ja grzecznie staram się im odpisywać. Podchodzę do tego zroz- ze zrozumieniem. No są tacy ludzie, siedzą w domu, są osobami chorymi, no i piszą takie rzeczy. No staram się jakoś do tego podchodzić z zrozumieniem. Są osoby, którym po prostu się nudzi. Po prostu się im nudzi, no i też takie rzeczy jakieś tam wysyłałem. Też jakoś do, podchodzę do tego zrozumieniem. Niektóre odpisuję, niektóre nie. No, są różne sytuacje. Są różne sytuacje. Staram się to rozumieć, ale naprawdę wśród tych wszystkich wiadomości są wiadomości naprawdę ważne, które dotyczą stricte mnie, które dotyczą stricte czyichś bardzo, bardzo poważnych problemów. Do tego dochodzi jeszcze inna kwestia. Ja czasami proszony, proszony o pomoc Was, gdzieś staram się udostępnić coś dla kogoś, jakieś polubienie strony czy coś. I wtedy Wy często odnosicie się do mnie z bardzo dużą wrogością. Odnosi, bo mówicie do mnie, ja napisałem do Ciebie dwa razy czy trzy razy, Ty nawet nie raczyłeś mi odpisać. I właśnie tu jest problem. Ja nie raczyłem odpisać, bo ja kompletnie tych wiadomości nie widziałem. Kolejna kwestia jest taka, że, że internet selekcjonuje wiadomości, które do Was dochodzą i treści, które do Was dochodzą. Jeśli Wy z upodobaniem na przykład lajkujecie, czy klikacie, czy rozsyłacie jakieś tam wiadomości, treści tam prawicowe, katolickie, jakieś tam inne, czy siakie, owakie, to internet sam te wiadomości, czy tam jakieś treści selekcjonuje i do Was dochodzą jakieś treści, a do innych nie. Ja czasami jestem zaskoczony, że, że ktoś z moich znajomych, wchodzę na jego profil, a tam są rzeczy, których ja nigdy na oczy nie widziałem. Po prostu nie jestem w stanie i ja, ja się słabo w tym orientuję, ale są osoby, które się orientują lepiej, na pewno lepiej by Wam to wytłumaczyły, ale tak, tak to funkcjonuje, że ja po pierwsze bardzo dużo wiadomości nie widzę, bardzo dużo treści nie widzę, bo nawet technicznie nie jestem w stanie, a, a do tego internet jeszcze robi swoje. I teraz kiedy ktoś mnie poprosi, słuchaj Paweł, mam jakąś zbiórkę, mam coś, mam coś tam, chciałem udostępnić, pomóż mi. Ja staram się pomóc, a wy odnosicie się, wręcz wyzywacie mnie. Niektórzy wyzywają mnie, słuchaj, mówią, słuchaj, spadaj z tym, bo ja do ciebie tam dwa razy coś napisałem, a ty nawet nie odpisałeś. No i tak to wygląda. Ja też nikogo nie zmuszam do jakichś polubień, nikogo nie tego. No, a czasami takie odpisujecie mi teksty, że dosłownie wchodzi w, wchodzi w pięty, no. Jakieś tam wyzywanki czy coś, bo ja tam kogoś chciałem polecić, udostępnić, czy nawet coś swojego. No. Także tak to funkcjonuje.
Kolejna sprawa. Kolejna sprawa. Ja przepraszam, ale to się rozciąga, ale niestety chciałem ten temat wyczerpać. Yy, ja staram się każdemu pomóc. Staram się. I teraz ja zostałem w internecie kilka razy już oszukany. Zostałem kilka razy oszukany. Nawet były takie oszustwa typu mam kogoś dwa trzy lata w znajomych, on do mnie pisze, słuchaj Paweł, jest tragedia. Była dosłownie taka sytuacja. Jest tragedia, jestem zamknięta w domu, ktoś chce do domu z nożem wejść mnie napaść, ja potrzebuję wysłać es em es a, nie mam na koncie pieniędzy, nabij mi konto. Ja nabijałem te konta. I po dwóch, po trzech latach znajomości ta osoba na, dru- na drugi dzień czy za chwilę już mnie zablokowywała, jak tylko dostawała ten kod. Dochodzi do prostackich, zwykłych, prymitywnych wyłudzeń, różnych. Na portalach jakiś tam pomagam, na innych portalach dochodzi do, do zwykłych oszustw, gdzieś tam podrabiałem dokumenty czy coś. Ja padłem ofiarą, może to za mocno powiedziane, ale zostałem oszukany no kilka razy. Liczmy, że pięć razy zostałem oszukany. I teraz, w czym problem? Problem w tym, że ja to oszustwo afirmowałem swoim nazwiskiem. Ja jestem w internecie dziesięć lat. I przez te dziesięć lat są osoby, które mi ufają. I teraz, jeżeli ja coś udostępniam, afirmuję to nazwiskiem, no to te osoby też w pewnym sensie nabierają do, do tej akcji jakiegoś tam zaufania. A później się okazuje to fejkiem, oszustwem. Ktoś został naciągnięty. I nie jestem w stanie fizycznie sprawdzić, czy jakaś zbiórka, czy jakaś składka, czy, czy jakaś choroba, czy ktokolwiek jakieś nieszczęście, czy to jest prawdą. Nie jestem w stanie, nie mam ku temu ani czasu, ani narzędzi. I teraz ja starając się właśnie każdemu pomóc, no bo niektóre sprawy są naprawdę bardzo trudne, starając się każdemu pomóc, yy, gdzieś tam udostępniałem takie treści i, i obrywało mi się, ponieważ dochodziło do tego, że okazywały się to jakieś oszustwa. I teraz yy, jak ja, jak ja ten problem rozwiązałem? Rozwiązałem go w taki sposób, że poprosiłem znajomych, którzy prowadzą jakieś tam yy, portale informacyjne, poprosiłem znajomych, żeby udostępniali takie treści. I teraz jeżeli ktoś do mnie przyśle taką wiadomość, że słuchaj, ktoś tam wysłał, potrzebuje krwi, jakieś chore dziecko, coś tam, jakaś zbiórka i tak dalej, i tak dalej, to ja zawsze, powtarzam, zawsze tą wiadomość odsyłam do znajomych i oni tą wiadomość udostępniają na tychże portalach, gdzie naprawdę jest dosyć, dosyć szeroki zasięg. I teraz, co się dzieje? Kiedy taka osoba wyśle do mnie, Paweł, słuchaj, jest taka zbiórka, jest to, pomóż tamto, siamto, wamto. I ci ludzie, jak później patrzą, że ja nie udostępniłem tego na swoim profilu prywatnym, to oni myślą, że ja to miałem gdzieś, że ja po prostu sprawą się nie zainteresowałem, że już takim jestem gwiazdorem, że, że ta sprawa w ogóle mnie dotyczy i nie interesuje. I co oni robią?
Raz czasami mnie wyzywają, czasami mnie blokują, czasami tylko wywalają ze znajomych, ale często jest tak, że wywalają ze znajomych, blokują, a później szkalują. Piszą dookoła moim znajomym, gdzie później ci znajomi mi powtarzają, piszą dookoła, że ja jestem taki gwiazdor, że tak mi już palma odbiła, że tak mi szampan odbił i to wszystko, że ja już kompletnie niczym się nie interesuję. A to jest nieprawda, bo ich wiadomości, o które mnie prosili o udostępnienie, figurują na portalach, gdzie naprawdę jest dosyć szeroki zasięg. I akurat tą technikę ja stosuję zawsze. Więc zawsze, kiedy wyślecie do mnie, tylko ja troszeczkę jakbym zrzucał siebie odpowiedzialność, to znaczy chodzi o weryfikowanie tych wiadomości, bo nie jestem technicznie w stanie. Więc kiedy ja udostępnię gdzieś to na jakimś portalu informacyjnym, to jest tak, jakby już poddaję to komuś indywidualnie pod ocenę. Już wtedy ktoś indywidualnie sam sobie ocenia, czy, czy wchodzi w to, czy nie wchodzi, czy sprawdzi, jak sprawdzi, to jak dogłębnie i tak dalej, i tak dalej. Więc tak to u mnie funkcjonuje. Więc nie myślcie sobie, że jeżeli wyślecie mi coś i ja na to nie odpowiem, to znaczy nie udostępnię tego u siebie, to nie myślcie sobie, że ja całkowicie sprawę zlekceważyłem, bo tak nie jest. I tak nie jest niemalże nigdy. Zawsze staram się w taki sposób pomóc. Jakiś czas temu, dokładnie chyba około miesiąca temu, napisała do mnie znajoma. Yy, dziewczyna chciała pójść do zakonu. Dziewczyna chciała pójść do zakonu. Niestety odziedziczyła, Iwona ma na imię, odziedziczyła dług. Dług po osobie zmarłej odziedziczyła i to był problemem wstąpienia do tego zakonu. I teraz ona poprosiła mnie, bo ona zrobiła zbiórkę, tam była jakaś, w sumie nie taka wielka kwota, ale to mimo to przekraczało jej możliwości. I ona napisała do mnie, czy ja nie pomogę jej w tej zbiórce. Ja udostępniłem tą zbiórkę. I dziękuję Wam przy okazji, dziękuję Wam, ponieważ ta dziewczyna uzbierała te pieniądze i na dzień dzisiejszy już dostałem informację od nich około dwóch tygodni temu, że dziewczyna jest już w zakonie. Młodziutka, fajna dziewczyna. Dlaczego ja to udostępniłem? Odpowiedź jest prosta. Ja tą dziewczynę znam. Po prostu jesteśmy znajomymi. Ona jest z, mojej, z mojego miasta, poznaliśmy się, znam tą dziewczynę, przysłała mi później zdjęcia z tego zakonu i tak dalej, i tak dalej. Więc ja czasami w szczególnych wypadkach y, sprawy takie załatwiam inaczej, czyli przykładam się do, ta, do takich zbiórek czy do, do jakiejś takiej pomocy, kiedy naprawdę znam. Już wcześniej tłumaczyłem tutaj przed chwilą Wam, y, dlaczego do innych, y, do innych kwestii podchodzę inaczej, to znaczy gdzieś się tam udostępniam. Właśnie tak to wygląda. I teraz to nie chodzi o to, że ja tutaj się żalę, że ktoś gdzieś tam mnie oszkalował. Nie. Jeżeli wychodzisz, jakby to powiedzieć, nie przed szereg, tylko jeżeli idziesz na pierwszą linię frontu, jeżeli idziesz na pierwszą linię frontu i po prostu ścierasz się bezpośrednio, yy, walczysz tak jak ja na przykład dzielę się świadectwami, to jest jakby nie patrzy pierwsza linia frontu, bo o tyle, o ile ja pójdę do kościoła, no to idę do osób określonych, ale jak idę gdzieś do bezdomnych, czy idę gdzieś do zakładów karnych, czy poprawczaków domu dziecka, no to tam często przychodzą osoby, które są stricte skierowane na to, żeby mnie zaatakować. Tak bardzo często jest. Przychodzą różni i po prostu mają na kartce czy w głowie już atak zapisany i oni tam już w podpunktach lecą i tak to wygląda. Więc ja w pewnym sensie jestem do tego, jakby to może nie przyzwyczajony, ale przygotowany na takie coś jestem. Jestem przygotowany i, i to nie chodzi o to, że ja się żalę. Tylko ja się zastanawiam nad tym, jak wy ludzie żyjecie? Jak wy żyjecie z taką świadomością, jak wy za, za taką rzecz, nawet nie wiedząc, nie, nie sprawdziwszy, nawet nie rozmawiając ze mną, nie zamieniwszy słowa, nic, blokujecie mnie czy kogokolwiek, bo to innych też na pewno dotyka. Blokujecie, wywalacie ze znajomych, ale później obieracie sobie za cel, żeby komuś niszczyć reputację. Ja się zastanawiam, jak wy żyjecie. Jak wy żyjecie, bo dla mnie to jest trudne do zrozumienia. Jak można coś takiego w ogóle robić? Ja bym wam tu mógł przytoczyć dużo innych przykładów i ten temat naprawdę rozciągnąć bardziej, ale uważam, że, że jako takogo wyczerpałem i na tym raczej mm, zakończę, na tym się zatrzymam. Tylko naprawdę dla mnie to jest smutne, że ja w znajomych na ogół mam tych znajomych, czyli was, jakoś tam przeselekcjonowanych. Nie chodzi o to, że ja kogoś wywalam, a kogoś przyjmuję, bo jakieś tam kaprysy. Nie, to, to robi czas. Po prostu to robi czas. Jeżeli jestem tu dziesięć lat, jakaś selekcja tam przychodzi, ktoś treści, które ja udostępniam, komuś pasują, jeżeli komuś nie pasują, sobie odchodzi, ja tam do nikogo jakichś żali czy pretensji nie mam. To, to są rzeczy raczej naturalne. Tak samo jak mamy znajomych gdzieś na ulicy czy gdzie indziej, to są rzeczy naturalne, podchodzę do tego ze spokojem i, i jedni przychodzą, jedni odchodzą. Tylko się właśnie zastanawiam, że za taką pierdołę, za jakoś, że ja komuś nie odpisałem naprawdę na niektóre błahe wiadomości, a później ktoś do mnie po roku czy po dwóch do mnie pisze, gdzieś tam się spotykamy na jakieś forum, a ktoś pisze, a ty mi nie raczyłeś odpisać, bo się zrobiłeś wielki gwiazdor, dlatego nasze drogi się rozeszły. To nie tak. To nie tak działa. Takie rzeczy trzeba brać po prostu na klatę. No, to, słuchajcie, no, są różne nieporozumienia czy coś. Stań w oczy, zadzwoń, napisz jakoś bezpośrednio, tak żeby złapać ze mną ten kontakt, że ja na przykład odpowiem hej, hej i, i wtedy ja naprawdę cię zlekceważyłem i ty wiesz, że zlekceważyłem. Tak jak na ulicy jakoś spotykam, proszę pana, ma pan przykładowo ognia, on powie, nie mam czasu i idzie dalej. No to ja wiem, że facet mnie zlekceważył czy coś tam. No wiecie, takie wam podaję tutaj dziecinne przykłady, ale wie, wiecie, o co mi chodzi. No jeżeli ktoś was lekceważy, to ewidentnie to widać, a nie, że wy sobie gdybacie, zakładacie, a wtedy kogoś później na podstawie tego gdybania szkalujecie albo niszczycie komuś reputację, bo to później ma naprawdę dosyć mocne konsekwencje i może to mieć naprawdę nieprzyjemne przełożenie na to, co ja później próbuję w życiu robić, bo ja próbuję gdzieś tam innym pomóc, gdzieś, gdzieś pójść, gdzieś coś przekazać. Nawet jeżeli ja to zamykam w swoim doświadczeniu, no a ktoś do mnie powie, słuchaj, bo ja o tobie słyszałem to czy tamto. I to tak wygląda.
Bo takie wiadomości później po internecie krążą. Jeżeli ktoś gdzieś tam coś próbuje zdziałać, no to wiadomo, że gdzieś tam istnieje, a fajnie jest komuś dokopać, kto gdzieś istnieje. Bo, bo mam zły dzień, bo nie mam humoru, bo ktoś mnie wkurzył, to ja ci dopierdzielę, bo ja słyszałem o tobie to czy tamto. Już wchodzę, wchodzę na temat osądów czy jakichś tam ocen, a to jest już nieco pochodny temat, chociaż zawarty w tym, o czym mówię. Szanowni, chciałem Wam tylko poddać pod rozwagę właśnie ten aspekt. Zanim, zanim podejmiecie takie kroki, już nie, nie mówię o tym, żeby kogoś szkalować, ale nawet takie kroki, żeby kogoś wywalić ze znajomych, jeżeli jego postać, jego charakterystyka ewidentnie nie wyraża się w treściach, które udostępnia, tylko zakładacie, że Wam nie odpisał, to dlatego, że nie odpisał, bo ma to gdzieś, to proszę Was, żebyście to przemyśleli, bo to może czasami wyglądać całkiem, całkiem inaczej. Kilka przykładów Wam przytoczyłem, myślę, że, że wystarczająco. Jeśli o czymś nie powiedziałem, to przepraszam, ale chodzi mi tylko o jakieś tutaj podchodzenie do takich kwestii z rozwagą. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia. Paweł.